Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Zagrajmy w Scribblenauts Unlimited. Um, tak, od razu powiem, że widać wyraźnie, że jakby wchodzimy na nowy teren, tutaj mamy ładną granicę tego, co już zrobiliśmy. Um, I idziemy na jakby hmm, nowy obszar, gdzie czekają nas nowe zadania. E, pierwszy jest Hyphen, Hyphen Heights. Jedziemy. Ach, no okej. Okay. Co my tu mamy? Zgaduję, że ten mały knypek tam to nasz brat. Jeden z wielu. E, okej, mamy jeszcze skrzydła z poprzedniego odcinka, fajnie. Mm, kto tu coś chce? Ty coś, babciu, chcesz. E, help me befriend the birds. Mm, okej. Mam ci pomóc z tymi ptakami. E, giant bread. Proszę bardzo. Wow, no to się najedzą. Mm, ty coś chcesz? Nie. Ty coś chcesz. Tak. Will you help get our ball? Be careful not to touch the old man's law. Okej. Dobra. Czyli po prostu wziąć piłkę, to nie będziemy się wysilać i myśleć. Czemu? E, Okej. <laughs> Rzuciłem w nią, nieważne. Um, what, czemu ona jest... A, nieważne, zresztą. Um, help me become a better ba basketball player. Okej. Mm, no to... Giant Atomic e, Baseball. Tak, tak się pisało? Tak, dokładnie. Um, I teraz jest coś ciekawego, bo wpisałem Atomic. Poczekajmy chwilę. E, wiecie co, chyba bezpieczniej będzie sobie dać Immortal, bo nie pamiętam dokładnie, co się teraz stanie, ale... <laughs> Okej. Okay. Shard counter turns red if any shards become... O, kurczę. E, I teraz tak. A, trzeba zresetować poziom. Mm, reset. No niestety, okej, muszę zapamiętać, żeby nie dawać ludziom atomowych rzeczy. Um, okej. Mm, flying fast. Immortal. Mm, atomowe rzeczy zostawimy sobie na kiedy indziej. Mm, I need to teach this duck a trick. Okej. No to nie wiem. Dog food. Trzymaj.
No, okej. Um, wow, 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 co się dzieje z F P S-ami? Już, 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 już. E, co ty chcesz? A, ty chcesz być tym basketball player. E, no. Wow, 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 wow. Już, spokojnie. F P S-y, proszę. Proszę. Czekajcie, zaraz wracam. Um, Okej, wróciłem. Mam nadzieję, że teraz będzie wszystko ok. E, wyjąłem komputer tak, żeby mógł nieco ochłonąć, ponieważ jest zazwyczaj w takim miejscu, gdzie no łatwo może się przegrzać. E, no okej, wygląda na to, że już będzie w porządku. E, co ja, w czym ja ci mogę pomóc? Jak? Jak ja mam ci pomóc? Mm, nie mam pojęcia. Basketball. Cthulhu. A, nie można zrobić. Mm, player. Jeśli damy ci...
Aha.
A, bo ty chciałeś basketball! Boże, a ja ci dałem... Tak, ty chciałeś ba... basketball. A ja ci dawałem do baseballa kij. Jaki ja głupi. Um, w takim razie... Mm, w takim razie... W takim razie, w takim razie... Basket... Nie, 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 nie. Giant... Lively... Basket... Ball. Ball. Hmm. Basketball. A, po prostu, okej.
Aha.
Um, nice. E, aha, okej, czyli liderka i jakiś... Co to? Enter... Nieważne. E, pomogliśmy mu, to się liczy. E, ty chcesz... Czemu? Nie bądź zły, dziadku. Um, a chyba, że coś chcesz. Nie, ty nic nie chcesz. A, to, to nie bądź zły. Um, ty coś chcesz. Nie, ty nic nie chcesz. Ty. I need to get to school, but I'm afraid Juice will hurt me. Hmm. Okej. Czemu? Przecież on jest od ciebie mniejszy. Czego ty się boisz? Eee, damy ci... Trzymaj. No, taka ładna zbroja, a ty... Eee. To nie, to damy ci... Jak damy ci laserowy ten, to... Okej. Deuce się wystraszył. Nice.
Huh?
Mm, okej. Do, do, dobra, dobra, jest w tej szkole. Czemu zostawiłeś miecz? Kto normalny zostawia laserowy miecz? Tak po prostu. Never mind. Um, o, dobra, mamy dwa dłuższe zadania. Mm, ty. This pizza will be cold by the time I deliver it on food. Okej, nie ma, nie ma sprawy. Um, Rideable. Z tego co pamiętam, Water Dragon to nie jest taki zwykły smok. On wygląda jakoś fajniej niż normalny smok, tak więc mam nadzieję, że koleś będzie zadowolony. No i zobaczmy. O, tak, pamiętałem dobrze, że to jest coś fajnego. Tylko czy ty będziesz... Nie bij go! Miał cię ujeżdżać! To... To może... Rideable... Normalny albo friendly Dra- Dragon. Proszę. O. No i wszystko się dobrze skończyło. Mhm. Good job. Check on Lily at the farm. Dobra, czyli wrócimy na chwilę do Lily i będziemy kontynuować za moment.
Unga bunga. Ekum bungum.
Ciekawy język. Okej. Biedna Lily porasta kamieniem. Eee, I mamy kolejny obszar. Fajnie. Mm. Dobra, będą dinozaury, jej. E, ale póki co wracamy tutaj. Mamy tutaj niedokończone sprawy. Boże. Czemu? Czemu nie może się zapisać to, że ja chcę latać? Mm, flying. Fast. Mm, Okej. Tu jest ten koleś, tutaj jest ten. E, tutaj. My three D glasses make anyone on the screen look three D. No i co? Aha, pewnie mam coś dać na ekran. Um, Okej. To musi być coś świetnego, to musi być coś wielkiego. Okej. Okay. Elek... Electrical. Magical. Huge. Cthulhu. Cthulhu zawsze jest dobry na, na wszystko. No, haha, nice. Wow, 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 wow. No czemu zniknął? Tak fajnie wyglądał. You can play as Maxwell's brother Flux. Okej, to pewnie ten. Eee... I wish someone would give me something romantic, like in the movies. Tak? No to coś romantycznego, coś romantycznego. Mm. Mm-hmm. Oczywiście mogę dać kwiaty i czekoladki, ale to by było zbyt oczywiste. Coś, coś, coś lepszego. Coś lepszego. Bag of money. Co jest romantyczniejsze od pieniędzy? <laughs> No, wiedziałem. Eee, czy teraz ten koleś...
Tak! <laughs> Świetne. Pieniądze czynią cuda, taka prawda. E, Okej, ty jesteś tym kolesiem od pizzy. Z tobą nie chcemy gadać. Co mamy jeszcze do zrobienia? A, za to przysłoniłeś kogoś. Tam. Um, try my new magical movie treats. No okej. Mam to zjeść, tak? What? <laughs> To nieźle. Mm, ale, ale ciekawy strój, tylko... Fast... Um, ja, ja, jak to się nazywa? Ja muszę zapamiętać. Fast, hamburger costume. Okej. To jest kostium marzeń. Nie ma lepszego. Mm, Okej, ale pytanie, co, co tu jeszcze jest do roboty? Um, tu nic. Tutaj. Co domek chce pomocy? This grass is overgrown. Mm, Okej. Jak się pozbyć tej trawy? Colossal glass. No. Small. No, okej, można i tak. Nie mam pojęcia, jak się tego pozbyć, ponieważ nie wiem, jak jest kosiarka, tak, ja głupi. E, a nie chce mi się sprawdzać w słowniku, skoro mogę to zrobić w ten sposób. E, a też chcę się w miarę pośpieszyć, ponieważ mam aż dwie dłuższe misje. Dziadku, spokojnie, nie, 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 nie. Uderzysz mnie czy coś? Nie, ty po prostu jesteś zły, tak w chmurce nad tobą, okej. Um, ty. Date night. Wcielimy się w Kupidyna. Fajnie. Mhm. The boyfriend is going on a special date with his girlfriend. Help him make things run some smoothly. Begin by helping him look presentable. Mhm. Okej, czyli mam... Tak! Oby to zadziałało! Ham... Hamburger... Costume. Co jest? Help me look nice. No masz tu! Piękny strój! Co się dzieje? Okej, dobra, damy sobie, skoro ty nie chcesz. Um, co ja mogę dać? Eee, dress. Też nie. Dobra, musimy pójść na łatwiznę. Smoking. Co? Ja, jak to? Hmm. Dobra, to tak. Suit. Okej.
Mhm. No gdzie jest twój ge-, mm. Ja ci dałem piękny strój, a ty... He is look pretty good. Okay. Uh, the boyfriend can't show up without a ride. What should he pick her up in? No, no. Samochody i motocykle i ty, tego typu rzeczy są przestarzałe i niemodne. Laski na to nie lecą. Ja proponuję ci coś lepszego. Ja ci proponuję... Proponuję ci... Mm, um, rideable... Nie wiem. Mm, huge flying pig. Co może być lepszego?
Ah.
Ah! To...
Hmm.
Okej. Uh, she will love this vehicle. No oczywiście. Uh, however, he cannot show up empty-handed. Give him something to help start the date off right. Okej, co by mu tu dać, żeby jej wręczyć? Hmm. Hmm, hmm, hmm. Um, na przykład... Na przykład, na przykład, co by to może być? Eee, bukiet kwiatów? Nie. Mm. Mm-hmm. A jakby tak... Nope. Okej. W takim razie damy jej czekoladę.
Aha.
Ale myślę, że burger też byłby dobry, tylko niestety twórcy gry nie pomyśleli o tym dobrze.
Huh?
Czemu zabrałeś mu całą świnię? Po to stworzyłem dużą, żebyście oboje się zmieścili. The date seems to be going smoothly. Now help set the mood. Uh, create something to make the dinner more romantic. Oczywiście. Mm. Huh. Romantycznie ma być. Ma być romantycznie, powiadacie. To w takim razie... Giant... Mm. Magic... Magical... E... No! Czemu? Miała być jedna wielka, a nie trzy małe. Ta gra mnie nie rozumie. <laughs> Czyżby to było to, czego się spodziewam? Nie rób tego! Koleś, nie wiesz co robisz! Przemyśl to!
Ah.
A jednak. She said yes to his proposal. Pro, pro, proposal. Uh, who do they need at the wedding? Potrzebują? Potrzebują, potrzebują. Hmm. Oczywiście, że potrzebują Cthulhu. Kto nie potrzebuje Cthulhu? Tylko friendly, bo jak zacznie ich bić, to... No. A, Cthulhu! What? <laughs> No nieźle. Pierwszy raz widzę obraz ujeżdżający Cthulhu. To tego się nie widzi na co dzień. Nie, Cthulhu. W takim razie... W takim razie... Um, kogo potrzebują na, na, na ślubie? Na ślubie. Potrzebują księdza. Jak do cholery był ksiądz po angielsku? Zaraz wracam. Okej, już wiem. Tak jest ksiądz. Aż się dziwię, że tego nie wiedziałem. Hmm. No przynajmniej czegoś się uczę, nieprawdaż? Gry są takie pożyteczne. E, okej. No a teraz trzeba się tam dostać. Mm, no i okej. Okay. Kolejny Starite! Ile już? trzynaście! No, pechowa liczba. Ale ja w zabobony nie wierzę. Idziemy dalej. Wow, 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 ale dopierniczamy, jak jesteśmy szybcy. Fajnie. Mm, I ten strój burgera wygląda świetnie. Mm, co dalej? E, a, come closer. Okej. Out with the old. Okej.
Ew.
Okay. It is time to improve this neighborhood. Start by bringing down this old building. I came in like a wrecking ball. Wrecking ball. No. Jak ja mam to? No.
Aha.
Okej. Uh, a new structure needs to occupy the empty lot. Create a place that the cities, citizens would enjoy. Hmm, Okej, jeszcze raz, bo nie- what should the public enjoy? Oczywiście, że... że nie wiem... Teatr. Czemu nie?
Aha.
Okej. Mm, mhm. Co dalej? It is opening day. Spread the word that the new building is ready to use. Spread the word. Word. Ale co? Jeszcze raz. Help me advertise the grand opening. Hmm.
Tam było spread the word. Ale... Hmm. Czekajcie, wiecie, poczekamy, poczekamy na wskazówkę. Wskazówki się przydają. Zamiast teraz próbować bezsensownych rzeczy, a ja wyjdę przy tym na głupiego, czego nie chcę, e, to wolę poczekać, aż będzie to dla mnie oczywiste. Co ja mam zrobić? Trzy sekundy, okej.
Hmm.
Okay. Some sort of advertisement is in order. Hmm. Mm-hmm. Co ja mogę? Mogę, mogę się spiąć po niewidzialnej, nie wiem, drabinie. Mm, Okej, ale to, to nie jest to. To... Co ja mogę dać? Aha. Hmm. Nie mam pojęcia. Naprawdę, jestem w kropce. Mm, nic nie mogę wymyślić. Mm, nie chcę tracić waszego czasu, więc zrobię cięcie i wrócę, jak coś wymyślę. Okej, doczekałem się trzeciej podpowiedzi, która mówi, żeby dać im e, a flyer. Więc... Flyer. E... Jej, wow, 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 to takie wywiasy, które często są na jakichś imprezach. Jak one się nazywają? Wacky Waving Inflatable Arm Fla Flailing Tube Man. O, nie, nie zapamiętam. No okej, no dość krótkie zadanie. No ale trochę wymagające. W końcu się zaciąłem na chwilę. Jej. No i okej, level zakończony. E, na stoperze widnieje już dość duża liczba, e, jeśli chodzi o minuty mm, nagrania, więc e, myślę, że skończymy ten odcinek na jednej lokacji. E, mam nadzieję, że się podobało. Pamiętajcie o subskrypcji kanału i łapce w górę. E, to motywuje mnie do działania, więc do dzieła. I widzimy się następnym razem. Trzymajcie się i cześć!